Któż jak Bóg? Kiedy jedna z polskich drużyn zdobyła mistrzostwo Polski w piłce nożnej, jeden z graczy zdjął koszulkę, a pod nią miał inną z napisem: I belong to Jesus, Należy do Jezusa. Wiele osób brało udział w akcji: Nie wstydzę się Jezusa. Sportowcy, piłkarze, żużlowcy, żeglarze, sztangiści. A czy ja nie wstydzę się Jezusa? Czy modlę się przed jedzeniem, czy przyznam się do Niego, teraz publicznie czyniąc znak Krzyża Świętego? Byłem z rekolekcjami w Teksasie, stąd ten piękny kapelus. Nie widziałem, żeby ktoś stydził się Jezusa. O Nim otwarcie mówi, do Niego się przyznaje, jest dumny ze swojej wiary. Duchu Święty, spraw, abyśmy przyznawali się do Chrystusa, byli solą tej ziemi i światłością świata. Bądźmy rycerzami i prawdziwymi uczniami naszego Pana, któż jak Bóg.